Cześć, tu Tomek z Maxsote. Wydaliśmy właśnie najnowszą aktualizację do naszej aplikacji Hot Info. Aplikacja umożliwia dodanie paska informacyjnego do sklepu internetowego, w którym możesz zamieścić dowolne informacje, np. o promocji lub newsletterze. Dwie najważniejsze nowe funkcje to licznik do darmowej dostawy oraz licznik do wybranej daty. Licznik do darmowej dostawy wyświetli użytkownikowi kwotę, jaka mu brakuje, aby wysyłka jego zamówienia była bezpłatna. Licznik do wybranej daty natomiast umożliwia wyświetlenie czasu, jaki pozostał do zakończenia promocji lub np. Wyprzedaży. Pokażę teraz, jak działa aplikacja i jak z niej korzystać. Przechodzę do konfiguracji aplikacji w zakładce Moje aplikacje i klikam w logo Maxsote. W zakładce Podstawowa konfiguracja mam takie opcje jak aktywność modułu, przypnij pasek, czyli czy pasek ma podążać za scrollem, tak jak teraz, możliwość wyłączenia przez użytkownika, czas wyświetlenia frazy, umiejscowienie, góra lub dół, kolor paska, kolor tekstu, rozmiar czcionki oraz zawijanie tekstu. Zawijanie przydaje się w wersji mobile. Aby dodać frazę, przechodzę do zakładki Dodaj frazę. Mogę tu wpisać tekst, jaki będzie się wyświetlał, link, czyli odnośnik, do którego ma kierować dany slajd. Mogę ustawić, żeby link otwierał się w nowej karcie lub nie, aktywność danego slajdu, język oraz tryb licznika. Jeżeli wybiorę licznik do darmowej dostawy, muszę jeszcze zdefiniować kwotę do darmowej dostawy w poszczególnych walutach, pozycję kwoty na slajdzie oraz sam tekst. W przypadku licznika do dowolnej daty muszę tylko określić datę, do której licznik ma odmierzać czas oraz pozycję, czy ma być wyświetlany po frazie czy przed frazą. Ostatnia zakładka to lista fraz, na której są widoczne wszystkie frazy, które dodałem. Mogę je również edytować oraz usuwać. Są to dwa proste sposoby na zwiększenie konwersji w sklepie internetowym. Licznik do darmowej dostawy nakłoni Twoich klientów do składania większych zamówień, natomiast licznik do końca promocji bazuje na regule niedostępności. Jeśli jako konsument widzisz, że jakiś produkt jest trudno dostępny, tym bardziej zależy Ci, żeby go jak najszybciej nabyć, bo za chwilę może zniknąć z półek. Podsumowując, dzięki aplikacji Hot Info możesz dodać dowolną liczbę fraz, z których każda może być licznikiem do darmowej dostawy lub licznikiem do wybranej daty. Możesz dodać różne frazy w zależności od wersji językowej, a także edytować kolorystykę i wygląd paska. Jeśli masz jakieś pytania odnośnie obsługi dodatku, napisz je w komentarzu pod filmem. Zapraszam również do subskrybowania naszego kanału. A tymczasem życzę samych sukcesów e-commerce i do zobaczenia w kolejnym odcinku.